Cześć, witam Was na moim kanale Ejko_Art. Słuchajcie, jeśli coś takiego Was przeraża, jeśli nie wiecie, jak tego się pozbyć, to musicie oglądać ten film do samego końca. Zadbamy o to, jak się tego pozbyć na trzy w zasadzie różne sposoby i postaram się przekazać Wam tą wiedzę w jak najprostszy sposób, tak abyście nie mieli żadnych wątpliwości i żeby Wasze prace wyglądały po prostu idealnie. Z swojej strony chciałabym powiedzieć, że oczyszczanie prac z tych skroplin było rzeczą, która najdłużej była przeze mnie dopracowana. Najdłużej nie mogłam uzyskać nigdzie w internecie, ani bezpłatnie, ani płatnie tej informacji. Nikt nie chciał się nią dzielić. I słuchajcie, przez chyba pół roku oczyszczałam na przeróżne sposoby. Zresztą tutaj mam ze sobą taki swój stolik, który wykonałam jako jeden z pierwszych i tutaj dokładnie widać, że ta powierzchnia jest po prostu zadrapana, obrzydliwa i coś takiego niestety u mnie bywało bardzo często, ponieważ nie potrafiłam sobie z tym właściwie poradzić. I próbowałam to ścinać nożykiem na sucho, miałam całe pokaleczone dłonie, no to była przeprawa po prostu przez męki. Używałam często tutaj taśmy z tyłu, żeby ta żywica mi na tą taśmę skapywała, później ją zrywałam, to tak często mi tak odstrzeliwało, urywając mi tutaj kawałki mojego blatu z boku, co jak pewnie wiecie, że nie da się dokleić, nie da się tego naprawić, trzeba tworzyć cały wzór od nowa, tak aby był pełną, piękną częścią. Natomiast dzisiaj sobie z tym poradzimy. Mam nadzieję, że będziecie wdzięczni, dosłownie mam nadzieję, że będziecie wdzięczni, że taka wiedza jest teraz przekazywana totalnie za darmo tutaj na tym kanale. Nie wiem, możliwe, że gdzieś indziej też zobaczyliście takie filmiki albo taka wiedza jest już bardziej dostępna. Natomiast uwierzcie mi, że my twórcy, którzy zaczęliśmy 4 lata temu, takiej wiedzy w ogóle na rynku po prostu nie było i było to na wagę złota. Jak już ktoś się dowiedział, jak to zrobić, to na pewno tego nigdzie nie rozpowszechniał. No to co? Zaczynamy. Ach, zanim sobie zaczniemy, pamiętajcie subskrybować ten kanał. To uwierzcie mi, że dodaje mi energii do tego, żeby tworzyć dla Was takich treści coraz więcej. A przecież wszyscy chcemy, żeby mi się chciało. Dobra, słuchajcie mnie ludzie, bo powiem tylko raz. Co prawda można sobie to odtworzyć ponownie, ale... A i nie wiem, czy Was zaskakuje, dlaczego jestem co chwilę w jednej sukience. W zasadzie nie wiem jeszcze, jak to zmontuję, ale właśnie nagrywam kilka kursów i kilka wideo na YouTube'a za jednym razem.
Jak ja się w tym pułapię, ale dobra, nieważne. To, co będziemy dzisiaj oczyszczać, to zegar, który ostatnio malowałam na warsztatach. Tutaj mamy te nasze słynne skropliny. I tak, i tutaj przyszlifujemy sobie też boki, ponieważ nie zalewałam tych boków, więc zadbamy o to, żeby one również ładnie wyglądały. To, czego będziemy potrzebować, to z pewnością jest maska z filtrami, okulary lub pełna maska, która również będzie zabezpieczała nasze oczy. Pokażę Wam dzisiaj trzy różne sposoby na oczyszczanie. Pierwszy prosty sposób będzie polegał na użyciu tej nakładki, która często jest dokładana w zestawach do opalarki, nawet w tych najtańszych wersjach. A więc będziemy podgrzewać sobie żywicę i będziemy tą nakładką zdrapywać. Natomiast ja osobiście wolę wybierać nożyk, ponieważ nożyk mamy w pełni ostry, natomiast ta nakładka potrafi nam troszeczkę obdrapać tą powierzchnię i może zerwać boczek. Tutaj akurat tego boczku ładnie nie mamy wykończonego, natomiast wtedy, kiedy robię stoliki, to te boki są pełne, zalane również żywicą i ta nakładka może nam tutaj coś uszczerbić. Także ja osobiście zdecydowanie, jeśli miałabym już wybierać, to wybieram nożyk. Do drewna wybieram nakładkę, do tych stolików, gdzie są MDF-y, wybieram nożyk. No i trzecia rzecz to może być szlifierka. Ja natomiast znowu nie jestem fanką szlifierki, ponieważ po raz kolejny tutaj to jest część mechaniczna, nie mamy aż nad nią takiej kontroli, jak robimy to nożykiem delikatnie, ale chcę Wam pokazać kilka sposobów, żebyście później mieli po prostu wybór. Jeśli chodzi o papier ścierny, który jest tutaj nałożony, to nałożyłam 150. Także jedziemy. Jeśli natomiast chodzi o tą przestrzeń, którą ja sobie przygotowałam do oczyszczania moich prac, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale to jest taka nazwa brytfanka. Generalnie to jest do siania marihuany, natomiast ja tego używam do tego, żeby ten brud, który tutaj spada, nie kumulował mi się w całej pracowni i później po prostu sobie z tego na bieżąco wysypuję i sobie tą przestrzeń po prostu czyszczę. Także ogromnie Wam polecam zadbać o to wcześniej, tak aby Wasza pracownia, czy gdziekolwiek byście nie tworzyli, nie była cała ufajdana tą oto robotą. Druga ważna rzecz to jest ta, że pod naszą pracę musimy sobie położyć coś miękkiego, tak żeby ta przestrzeń po prostu nam jej nie porysowała. Może to być jakaś szmatka, ja sobie akurat wybrałam formę silikonową, ponieważ mam mały element, który będę oczyszczać. Pamiętajcie, żeby ona nazbyt, ta rzecz, która będzie pod spód, nazbyt nie wystawała, ponieważ możecie w trakcie oczyszczania ją po prostu przypalić. To, co jest ważne, że jak już włączę opalarkę i będę podgrzewała sobie tą żywicę, żeby ona mi się skruszyła i żeby łatwo było ją zdjąć, to żebyście nie parli tak na siłę, bo można sobie oderwać kawałek. Wystarczy troszeczkę cierpliwości, żeby nam się to rozgrzało i wtedy już delikatnie będzie sobie szło.
Tam, gdzie mamy szlifierkę, no to jest idealne. Tutaj mamy jeszcze takie pozostałości, ale jak ktoś nie chce kupować szlifierki, to wystarczy ręcznie. Proste. Nie potrzeba żadnych maszyn. I tak samo boczki. Albo jedziemy ręcznie, żeby nie były takie chropowate, albo szlifierką. Tutaj jest niezrobione, tutaj jest delikatne. Wszystko ma swoje plusy i minusy. Ja osobiście nie jestem fanką szlifierki, ponieważ wszędzie w pracowni po prostu unosi się pył. Również ja cała w nim jestem. No ale wiadomo, jest szybsza. Natomiast ja osobiście jestem za robotą ręczną. A teraz, moi drodzy, lecimy do pomalowania boków i tyłu. A więc biała farba do mebli, wałek.
I lecimy. Tutaj w środku, pamiętajcie, jeśli to jest zegar, oczywiście. Wybaczcie, mam niedopasowany wałek. Jest troszeczkę za duże ma wejście i będzie mi spadał, ale nie ma to znaczenia. Chodzi o samą robotę, która ma być wykonana. Dobra. Ta farba, której ja używam, ona jest dosyć droga, ale na długo mi starcza, ponieważ bardzo ładnie kryje i wystarczy jedna warstwa. Ja pierniczę, mogłam w sumie zmienić ten wałek, jak już nagrywam jakiś filmik, ale to nie jest jedyna rzecz, którą mam dzisiaj do zrobienia. Cholera jasna. Dobra. Czas schnięcia w taką piękną letnią pogodę to około 5-10 minut maksymalnie. Także można sobie nałożyć jedną warstwę. Ja zwykle przy zegarach zostawiam jedną warstwę, a na stoliki daję dwie, żeby to już po prostu jakoś bardziej jakościowo wyglądało. No a poza tym stolik to jest produkt, przy którym siedzimy, który codziennie nam towarzyszy, także powinien być lepiej zabezpieczony niż coś, co będzie wisiało tylko na ścianie. I tak samo można zabezpieczyć sobie boczki. Malujemy białą lub innego koloru farbką. Może być złoty na przykład. I jeszcze jedna rzecz, która zawsze mnie zastanawiała, zawsze zanim wiedziałam, jak to poprawnie zrobić, a raczej jak to łatwo zrobić, więc jak oczyścić, o tutaj jak sobie tak ładnie wyjdę, czym mogę to zrobić i czym mogę zrobić to przede wszystkim szybko. A więc słuchajcie, zasada jest bardzo prosta, bo bierzemy sobie szmatkę jakąś i polewamy sobie ją wodą. Ups. I w ten sposób łatwo nam to, ej, sekunda dosłownie. Ja wiem, że to odmieni wasze życie. Moje też kiedyś odmieniło. Boże, co konkurencja powie na to, że ja takie tipy daję za darmo. O proszę, bez rysowania powierzchni.
Bez zmatowienia jej. Takie to proste wtedy, kiedy już wiemy, jak to zrobić. Od razu uprzedzam, że szczególnie to zdaje egzamin przy farbie, której właśnie używam ja. Także jeśli pomalujecie jakimś akrylem albo czymś innym, to może być zdecydowanie trudniej. Miłego dnia!
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie zostawiać subskrypcję i dawajcie mi w komentarzach informacje, co chcecie zobaczyć kolejnym razem.